Poranek Radia Tok F M, Piotr Kraśko, raz jeszcze dzień dobry, a z nami Adrian Zandberg, Partia Razem.
Dzień dobry.
Jak się tak PiSowi to wszystko uda? pięćset plus, e, obniżenie wieku emerytalnego, podniesienie kwoty wolnej od podatku. To Partia Razem traci może rację bytu, no bo jak przelicytować PiS w obietnicach socjalnych?
Nie, no zacznijmy od tego, że PiSowi jedna rzecz się bardzo dobrze udała, to znaczy P R-owe przekonanie ludzi, że samo pięćset plus oznacza zbudowanie w Polsce państwa dobrobytu. Otóż nie. Polityka rodzinna to jest jeden z elementów państwa dobrobytu, państwa opiekuńczego, ale pod wieloma względami trzeba pójść dalej. E, ale ja chciałem powiedzieć o czymś innym, bo wczoraj, przedwczoraj tak naprawdę widzieliśmy, co zagrozi na dłuższą metę trwałości rządów Prawa i Sprawiedliwości. Otóż zagrozi potężny szpagat, który Prawo i Sprawiedliwość wykonuje, bo z jednej strony wprowadza słuszny program wsparcia rodzin, ale z drugiej strony wprowadza zupełnie niepotrzebne ulgi i przywileje dla inwestorów kapitałowych, dla wielkiego kapitału. To jest coś, co mam wrażenie umknęło e, tym dyskusjom na temat propozycji.
No, ale jak umknęło, to może nie zagrozi.
O nie, ale zagrozi nie w sensie medialnym, zagrozi w sensie ekonomicznym, bo to się przestanie spinać. To, co było słychać bardzo jasno wczoraj, to to, że prezes Morawiecki przygotował cały zestaw prezentów właśnie dla swoich kolegów prezesów spółek giełdowych, ponieważ po pierwsze, wbrew wcześniejszym zapowiedziom, które brzmiały ambitnie, które brzmiały interesująco, dotyczących publicznej polityki przemysłowej, dotyczących ostatecznego zamknięcia złudzenia pod nazwą kapitałowy system emerytalny w Polsce, to co Morawiecki zaproponował, to jest tak naprawdę O F E, tylko w nowym opakowaniu. Takie, w którym państwo jeszcze bardziej dorzuci się na start tym, którzy e, będą chcieli inwestować kapitałowo w emerytury, ale też, co istotne, zostanie wprowadzony mechanizm, który wepchnie wszystkich pracowników i tylko ci, którzy będą mieli wystarczająco dużo refleksu, zdążą się z niego wycofać. Inni będą musieli dorzucać się ze swojej pensji właśnie do wysokich kursów akcji i do zysków prezesów firm giełdowych. Więc to jest jedna sprawa. Druga sprawa, którą żeśmy wczoraj usłyszeli, to usłyszeliśmy, że prezes Morawiecki planuje obniżenie stawki podatku od dochodów kapitałowych. Czyli jednym słowem, ci, którzy żyją z odsetek z kapitału, będą płacili dziesięć procent podatku, a ci, którzy żyją z pracy, będą płacili osiemnaście albo trzydzieści dwa.
Ale teraz w du- dużym cudzysłowie to mówię, to genialny pomysł, bo tak, jedni są zadowoleni z pięćset plus, a prezesi spółek giełdowych, jeżeli pan ma rację, są zadowoleni z zysków, jakie gwarantuje im plan Morawieckiego.
Więc tutaj...
No to wszyscy zadowoleni. W cudzysłowie.
No tak, tylko że pro- problem polega na tym, że to się nie spina. Problem polega na tym, że to się nie spina i to jest pomysł na to, żeby finansować to wszystko długiem.
Nie spina się, bo będą mniejsze wpływy podatkowe?
Ja myślę, że jeszcze, tu jeszcze dwie rzeczy, o których chciałem powiedzieć, jeżeli chodzi o ten plan Morawiecki, który Morawiecki przedstawił wczoraj, które moim zdaniem są niepokojące. Jedna sprawa to jest to, że część zysków kapitałowych ma być w ogóle zwolniona z opodatkowania. A druga rzecz, to i to jest coś, co nam, nie ukrywam, włączyło, włączyło
Ale Morawiecki mówi, że chce budować polski kapitał, którego jest za mało. No to może w ten sposób właśnie.
No więc tylko dowcip polega na tym, że prezes Morawiecki chce budować polski kapitał kosztem polskich pracowników, bo to polscy pracownicy mają się zrzucić na to, żeby utrzymać wyższe wyceny spółek giełdowych, bo do tego to się sprowadza. Wczoraj, dzisiaj już zresztą w Rzeczpospolitej część z prezesów funduszy inwestycyjnych zaczęła entuzjastycznie się na ten temat wypowiadać, bo policzyli sobie, że wprowadzenie tych rozwiązań oznacza, że ze składek polskich pracowników dorzuci się kolejne dwadzieścia, dwadzieścia kilka miliardów złotych rocznie do polskiej giełdy, czyli wszyscy będziemy z naszych pensji, ci, którzy nie zdążą się wycofać, dofinansowywać to kasyno.
Tylko, bo ja nie chciałbym odbierać tu chleba Maciejowi Głogowskiemu <laughs> i magazynowi E K G. Wrócę do pierwszego pytania. Jak ma się odnaleźć w Polsce lewica, jeżeli hasła lewicowe realizuje partia, która teoretycznie jest partią prawicową? Znaczy, jak, jak partie, co partia Razem może mieć w ofercie dla ludzi? Z programu lewicowego.
Nie, ale no więc właśnie chciałbym, żebyśmy wrócili do tej e, wielkiej, wielkiego P R-owego zwycięstwa Prawa i Sprawiedliwości, które pięćset plus przedstawiło jako wprowadzenie państwa opiekuńczego. Otóż nie, jest cały zestaw dziur w polskim systemie bezpieczeństwa socjalnego, które wyją. E, Na przykład mamy kwestię wsparcia dla osób bezrobotnych.
Na przykład.
Dzisiaj poniżej dwudziestu procent bezrobotnych w Polsce ma prawo do zasiłku. Stworzyliśmy system, w którym znaczna część ludzi, którzy tracą pracę, ze względu na to, w jaki sposób pracowali, zanim tę pracę stracili, po prostu nie ma prawa do wsparcia. Mamy fikcyjny system wsparcia tych, którzy tracą pracę, który sprowadza się do tego, że znaczna część ludzi przychodzi do urzędu pracy tylko po to, żeby dostać stempelek i być ubezpieczona zdrowotnie na kolejny miesiąc.
Znaczy, na, największy problem, największy problem będą mieli bezrobotni, którzy nie mają dzieci, bo akurat widziałem na Mazurach w ciągu ostatnich dni właścicieli malutkich barów, pensjonacików, sklepików, którzy nie mają w ogóle ludzi do pracy, bo akurat tam, Bogu dzięki, ludzie mają duże rodziny i wielu się nie opłaca, jeżeli dostają tysiąc, tysiąc pięćset złotych miesięcznie, iść do pracy w ogóle.
Moim zdaniem to jest dobre, to jest niewątpliwie dobry efekt, jeżeli chodzi o rynek pracy, bo zwiększa się presja płacowa. To jest coś, czego jak kania dżdżu potrzebował polski rynek pracy, bo my mamy w Polsce zbyt niski udział płac w produkcie krajowym brutto.
Ale wie pan, presja płacowa jest fajna w dużych biurach w Warszawie, ale nie w małym warzywniaku na Mazurach, bo on padnie, on nie zapłaci więcej.
Ale to działa w drugą stronę. Ten mały warzywniak na Mazurach, jeżeli pracownicy będą mieli więcej pieniędzy w kieszeni, będzie mieć wyższe obroty i będzie go stać na to, żeby podwyższać płace. Ale chcę wrócić do, te, do tego, co pan zapytał na początku, to znaczy do tych sfer, które pozostały zostawione odłogiem. Więc to jest kwestia wsparcia dla osób, które tracą pracę. To jest kwestia bardzo...
Ale bez... Tak, tylko czy pan nie, nie popełnia błędu w diagnozie?
Bezrobocie nie będzie chyba na dłuższą metę wielkim problemem społecznym w Polsce, bo ono spada, jest poniżej dziesięć procent. Za moment będzie, a teraz zależy jeszcze jakie liczymy, może jest jeszcze mniejsze.
Panie redaktorze, tylko że
To jest dramat dla tych ludzi, którzy są na bezrobociu, ale to nie jest wielki temat debaty w Polsce.
Panie redaktorze, system bezpieczeństwa socjalnego nie polega na tym, że wszyscy korzystają ze wsparcia socjalnego, tylko polega na tym, że wszyscy mają zapewnione bezpieczeństwo. Jak pan spojrzy na jeden z najhojniejszych systemów bezpieczeństwa socjalnego, czyli system duński, to zobaczy pan, że jest to system zbudowany w kraju, w którym jest bardzo niski poziom bezrobocia i świetne wyniki w tym, żeby przywracać ludzi na rynek pracy, ale jednocześnie ci ludzie mają poczucie bezpieczeństwa, że jeśli pracę stracą, to to nie oznacza, że w ciągu dwóch, trzech miesięcy staną przed widmem eksmisji na bruk, staną przed widmem tego, że będą musieli wyprzedawać e, nie wiem, resztki, e, resztki posiadanego majątku po to, żeby przetrwać, tylko czują, że mają wsparcie i są bezpieczni w czasie, kiedy przekwalifikowują się i zdobywają nowe miejsce pracy.
I, i Duńczycy?
I teraz to jest ważna sprawa. My tego bezpieczeństwa w Polsce systemowo żeśmy nie zbudowali.
Ale, ale ja dalej wracam do tego głównego hasła.
To nie koniec.
No, Adrian Zandberg wychodzi na ulicę, jest kampania wyborcza za jakiś czas i mówi, no co mówi ludziom, że my co zrobimy teraz lepiej?
No ależ, bo jeżeli pan pozwoli, to właśnie wy, będę, będę kończyć listę.
W sprawę bezrobocia?
Druga sprawa, to z czym mamy potężny problem w Polsce nadal, to jest to, że jeżeli chodzi o politykę rodzinną, że mamy zbyt małe wsparcie opiekuńcze. I to na dwóch poziomach. To znaczy z jednej strony mamy dramatycznie mało żłobków i ciągle jeszcze zbyt małe, zbyt mało przedszkoli. Z drugiej strony, i to jest problem, który będzie narastać w Polsce, mamy bardzo słabe wsparcie dla osób, które opiekują się osobami starszymi i osobami niepełnosprawnymi. To jest narastający problem, z którym będziemy mieli do czynienia z każdą dekadą w coraz większym stopniu. I to jest problem, który tak naprawdę polskie państwo zrzuciło na barki kobiet, sprywatyzowało i powiedziało, niech rodziny same sobie z nim poradzą.
To prawda.
Musimy coś z tym zrobić, bo to tak naprawdę jest w tym momencie problem, który usuwa znaczną część naszego społecznego, ekonomicznego potencjału, zamykając te kobiety przymusowo w domu.
Bo ja myślałem, że pan powie, partia Razem zachowa kompromis aborcyjny.
Nie, no przede wszystkim nie ma czegoś takiego jak kompromis aborcyjny. To, co mamy w tym momencie, w, to, co, to, co nie jest, to nie jest kompromis.
To, co mamy teraz, to nie jest kompromis, tak?
No, kompromis polega na tym, że dwie strony zawierają jakiś kompromis. No, tego kompromisu w tym sensie nie zawarto, że milion e, głosów, który był e, z, z, za, za liberalizacją w latach dziewięćdziesiątych, został zmielony w, w, w niszczarce.
No ale ponad połowa Polaków z badań to wynika, chce zachowania obecnego stanu rzeczy. dwadzieścia pięć, dwadzieścia procent chce liberalizacja, tylko około dwanaście procent zaostrzenia.
Te badania są różne, natomiast są też takie, w których tych zwolenników liberalizacji jest więcej. Naszym zdaniem należy...
Ale pan uważa, że realna jest groźba zmiany w, pra- w prawie dotyczącym aborcji?
Ja obawiam się, że to, z czym będziemy mieli do czynienia za kilka miesięcy, to wielka batalia, którą skrajna fundamentalistyczna prawica rozpocznie, żeby przymusić posłów Kukiza i posłów PiSu do zagłosowania za tym barbarzyńskim, nieludzkim prawem, które chcą wprowadzić za wtrącaniem kobiet do więzienia za przerwanie ciąży, za zmuszaniem kobiet do rodzenia dzieci, które, które, które są owocem gwałtu, do zmuszania kobiet do donoszenia ciąż, które są ciężko uszkodzone. Nie mam wątpliwości, że to jest bardzo realne zagrożenie, ale też nie mam wątpliwości, że e, to, że skrajna prawica w Polsce, skrajnie konserwatywna prawica odsłoniła karty, jeżeli chodzi o to, o co ich, do czego dąży, to spowoduje reakcję. I myślę, że w ciągu kilku lat będziemy mieli w Polsce normalne ustawodawstwo, takie jak w większości krajów europejskich, które wychodzi z...
Czyli to, które mamy teraz, nie jest normalne?
Moim zdaniem to, które mamy w tym momencie, jest ustawodawstwem, które powinno zostać zliberalizowane na wzór większości krajów Europy Zachodniej, tak? Bo to
Czyli jakby je pan zliberalizował? Bo teraz mamy, przypomnijmy, trzy sytuacje, w których przerwanie ciąży byłoby dopuszczalne, jeżeli ciąża jest wynikiem gwałtu, jeżeli zagrażałoby, dalsza ciąża zagrażałaby życiu matki, albo jeżeli płód jest trwale, nieusuwalnie uszkodzony.
uważam... Mhm. Mhm.
I, i, i jaki jeszcze powód?
Nasze, nasze stanowisko w Razem jest, jest dokładnie takie, jak to funkcjonuje w większości krajów Europy Zachodniej. To znaczy w pierwszych tygodniach ciąży decyzja o tym, czy tę ciążę utrzymać, powinna należeć do kobiety po prostu. E, I to
Nawet jeżeli ciąża nie jest wynikiem gwałtu, dziecko jest zdrowe.
tak, mamy sytuację w tym, w której w, tak naprawdę e, stawiamy dzisiaj policjanta, stawiamy prokuratora nad, nad kobietami i mówimy, e, my podejmiemy wybory moralne za was. No nie, to po prostu tak nie działa. Wybory moralne mają to do siebie, że podejmują i podejmować je powinny kobiety w tej sprawie, a nie państwo za nie i nie organizacje religijne za nie. Ludzie wyznają w Polsce różne porządki wartości, różne porządki religijne i e, elementarny szacunek powinien polegać na tym, żeby państwo żadnego z tych porządków religijnych nie narzucało innym przymusem i siłą. Natomiast chcę powiedzieć o jeszcze jednej rzeczy, bo pan, jak rozumiem, pyta mnie o różnicę pomiędzy z jednej strony programem socjalnym, programem socjalnym Prawa i Sprawiedliwości, a tym, o czym mówi Razem.
W obietnicach socjalnych.
Otóż ta fundamentalna różnica polega na tym, że my chcemy zbudowania kompleksowego systemu bezpieczeństwa socjalnego. Natomiast już słychać ze strony Prawa i Sprawiedliwości, że to jest trochę pięćset złotych zamiast. Jak się posłucha ministra Marczuka, to on odpowiada, to pięćset złotych trochę na zasadzie pomidor. Pytamy, dlaczego są za niskie pieniądze, które wkładamy w pomoc dla dorosłych, do opiekunów dorosłych niepełnosprawnych. A ministerstwo jak pomidor mówi, ale jest pięćset plus. Dlaczego mamy problem polegający na tym, że w W, zostawiliśmy samym sobie znaczną część rodzin, które wymagają wsparcia, bo mamy bardzo niski próg interwencji społecznej, a ministerstwo mówi pięćset plus.
Ale, ale to pan uważa, że Polskę stać na wszystko i na pięćset plus, i na darmowe leki, i na obniżenie wieku emerytalnego, i na podniesienie pensji minimalnej, i na podniesienie kwoty wolnej od podatku, i na pomoc dla opiekunów osób starszych?
Pan Wkład, wkłada, pan, wkłada pan kilka rzeczy z różnych porządków. Po pierwsze, podniesienie płacy minimalnej na dłuższą metę ma pozytywny, a nie negatywny efekt dla budżetu, bo oznacza tak. ni mniej, ni więcej, tylko zwiększenie wpływów podatkowych ze zwiększonej puli płac.
Że większe podatki potem będą. Tak.
To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, wkłada pan rzeczy nieporównywalne, jeśli chodzi o skalę, bo jeżeli mówimy na przykład o wsparciu dla opiekunów, jeżeli...
Nie, ja się zgadzam, że skala jest różna, tylko pytam, czy na wszystko nas stać.
No, żeby było nas na te rzeczy stać, to musimy przebudować system podatkowy.
A, ale
I to jest coś, co Razem jako chyba jedyna partia w Polsce mówi konsekwentnie, bo my mówimy na przykład, w przeciwieństwie do ministra Morawieckiego, że w Polsce dochody kapitałowe są opodatkowane zbyt nisko, a nie tak jak sądzi minister Morawiecki zbyt wysoko.
to...
I to jest zresztą, jeżeli się poczyta, nie wiem, Piketty'ego albo tak naprawdę dowolnego z ekonomistów zajmujących się problematyką e, narastających nierówności, dosyć oczywista konstatacja. W całym świecie zachodu widzimy, że e, Nas, narasta przewaga dochodów z kapitału nad dochodami z pracy. Jeżeli chcemy to równoważyć, potrzebujemy interwencji podatkowej. Żeby ta interwencja podatkowa była skuteczna, tak, to musi być zdecydowana, iść w dokładnie odwrotnym kierunku niż ten, który proponuje minister Morawiecki. Bo minister Morawiecki tak naprawdę proponuje w tym momencie kolejne przywileje dla swoich kolegów prezesów.
I na ten temat... <laughs> I na ten temat na pewno też porozmawiamy z Ryszardem Petru już po informacjach Radia Tok F M.
Myślę, że Ryszardowi Petru akurat przywileje do prezesów spodobają się z pewnością.
Ciekawy jest.
Całej audycji wysłuchasz w aplikacji mobilnej Tok F M oraz w archiwum na stronie tok f m kropka p l ukośnik audycje.